Telewizja Skawina.
Zbieramy pieniądze na e, Zuzię, dziewczynkę, która kilka lat temu przy gimnazjum numer dwa została potrącona przez przejeżdżającego tira i straciła nogę. E, Dzisiaj dziewczynka podrosła i trzeba kupić jej nową e, protezę, stąd cel jest szczytny i charytatywny, dlatego też e, warto się zaangażować po to, żeby pomóc.
Takie imprezy są tradycją Izby, prawda?
Tak, to jest dziesiąty bal. Pierwszy bal, dochód którego przeznaczyliśmy na chłopca, dla, który chorował na białaczkę. Pieniążki dostał od nas na przeszczep szpiku kostnego. W sumie w, w tych dziewięciu balach dotychczasowych, które zorganizowaliśmy, zebraliśmy sto czterdzieści tysięcy złotych. Co roku organizując te bale przeznaczamy dla, na inny cel, dla osób, które są w potrzebie. Yy, I co roku to co inna osoba otrzymuje od nas pomoc finansową.
To co pan dzisiaj wylicytował na balu charytatywnym?
Ja wylicytowałem grafikę, która przedstawia nasze miasto, naszą gminę i postacie, które z tym miastem są związane. Burmistrz Kolasa, burmistrz Rzepisko, którego rozpoznałem, pani skarbnik, jeszcze parę innych osób. Bardzo sympatyczna grafika, na pewno zawieszę ją w swoim gabinecie.